Cześć, Sylwia Kwiatkowska, Vedic Art i Muzykoterapia. Witam Cię w kolejnym dniu trzydziestodniowego wyzwania o tym, jak wyszłam z korpo. I e, jestem dzisiaj na spacerze z Tobą. Zabrałam Cię dzisiaj na moje spotkanie zespołu. <laughs> O tym, jak wyszłam z korpo. Mm, tu jest ten motyw, że po prostu nie nagrał mi się dźwięk w poprzednim filmie. I e, mówię do Ciebie e, drugi raz. I po prostu czuję, jak mi ręce zamarzają. Jest dzisiaj bardzo zimno. Drugą część tego nagrania dam z domu, bo zakładam po prostu teraz ręce w rękawiczki i, i idę szybszym tempem. To do zobaczenia.